Zakończył się piąty już Festiwal Chóralny Młodzi Mają Głos, zwieńczeniem którego była gala finałowa, w tym roku odbywająca się dla odmiany w kościele.
Znajdujemy się w kościele Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, ponieważ za chwilę zabrzmi koncert galowy piątej edycji festiwalu chóralnego Młodzi Mają Głos. Tematem tegorocznej edycji są pieśni sakralne, stąd też miejsce. Bo to wszystko zależy od tego, co jest taką myślą przewodnią. W tym roku postanowiliśmy, żeby, żeby utwory, żeby repertuar był uduchowiony, więc też odpowiednie miejsce, odpowiedni chórmistrz i rzeczywiście czas.
I czas. Odpowiednie miejsce i czas, ale przede wszystkim wspaniali młodzi wykonawcy. Rzeczywiście jestem zachwycona e, młodymi artystami, chórzystami, zarówno z Działdowa, jak i z Lublina, gdyż nie tylko przepięknie śpiewają, ale równie mają piękne i bogate wnętrze, co słychać w każdym ich y, dźwięku. Współpraca z tak młodymi artystami jest zaszczytem i ogromną przyjemnością. Już teraz z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję mojej wspaniałej koleżance Danusi, która zaprosiła mnie właśnie na ten festiwal, gdyż, tak jak powiedziałam, praca z młodymi ludźmi, którzy, w oczach których jest miłość do muzyki, w oczach których jest chęć przebywania ze sobą i to słychać, to przyjemność i zaszczyt.
Festiwal to jest połączenie sił, połączenie pasji u młodych ludzi, tak żeby każdy mógł wyrazić siebie, ale wyrazić siebie obok innego człowieka młodego i żeby mógł zauważyć, że w zespole siła. Gdy się to mnoży, efekt jest niesamowity.
Spotykaliśmy się w dworku Bulowa. Pierwszy dzień, wtorek, to była integracja. Nie otworzyliśmy nut, nie zaśpiewaliśmy ani jednego dźwięku. Natomiast była jedna wielka zabawa po to, żeby zgrać ze sobą młodzież, tak żeby stworzyła jeden zespół. Na, a kolejny dzień to do przyjazdu pani profesor była ostra robota, trzeba było wszystkie utwory przypomnieć, jeszcze doszlifować to, co nie było dokładnie nauczone. No i po obiedzie o godzinie piętnastej zaczęliśmy warsztaty. Niesamowite, niesamowity fachowiec.
No, wrażenia niezwykłe. E, za każdym razem, kiedy przyjeżdżam do nowego zespołu, którego wcześniej nie miałam przyjemności poznać, no tu oczywiście znałam wspaniałą panią dyrygent, więc mogłam liczyć na to, że, że młodzi będą świetnie przygotowani i otwarci na współpracę. No ale rzeczywiście y, kwiat polskiej chóralistyki, ci młodzi artyści są świetnie przygotowani do współpracy, byli niezwykle otwarci. Ich oczy chłonęły, ich głosy chłonęły to, co im chciałam przekazać i to rzeczywiście było bardzo widoczne. Rozpoczęliśmy oczywiście od rozśpiewania, które miało na celu uaktywnienie e, młodych śpiewaków, a później już pracowaliśmy nad e, każdym z utworów oddzielnie, e, pracowaliśmy nad drobiazgami, szczegółami wokalnymi, emisją głosu, no i ogólnym wyrazem artystycznym każdego z wykonywanych dzieł. Czekam już z utęsknieniem na, na tą wisienkę na torcie. Niewątpliwie tą wisienką będzie właśnie ten koncert, gdyż po to odbywają się te warsztaty, spotkania integracyjne, również, bo nie bez kozery spotkania integracyjne są bardzo ważne, bo zanim zaczniemy wspólnie muzykować, musimy się wspólnie dobrze czuć. Musimy chcieć ze sobą współpracować. Więc pomysł organizatorów, żeby zacząć od integracji, przejść przez warsztaty właśnie do tego finału, do koncertu, jest znakomity.
Także tą wisienką na torcie niewątpliwie będzie dzisiaj koncert. Jestem przekonana, że będzie pełen emocji, pełen ognia, pełen żaru, a repertuar, który panie dyrygentki wybrały, jest po prostu niezwykły. Jest tam wszystko, głębia, tempo, różna artykulacja i muzyka a cappella, i muzyka z towarzyszeniem wspaniałych artystów, instrumentalistów, e, którzy towarzyszą e, chórom. Także spodziewam się, a wręcz jestem tego pewna, że to wydarzenie będzie niezwykłe.
Piorunujące wrażenie zrobił ostatni utwór zaśpiewany wspólnymi siłami połączonych chórów.